Siema, siema. Kręcimy dalej, jak widzicie. Miałem małą przerwę. Parudniową. Bo trzeba było spowalczyć trochę z myślami. Trochę ze sobą. No. I co mam powiedzieć? No to więc kręcę dalej. Nie poddaję się, żeby ktoś nie pomyślał, że ja się poddałem, bo krytyka weszła, nie? Owszem, ja jestem stop krytyce. No, krytykom mówię stop. Hejterom też mówię stop, to więc sobie hejtujcie jak chcecie. Ja mam to głęboko w nosie. Nie obchodzi mnie opinia ludzka, ani nikogo, co na ten temat ktoś coś myśli. Mam to głęboko w nosie. Po prostu jestem sobą i tyle. Co mogę wam powiedzieć jeszcze takiego? Wracam sobie ze szkoły spacerkiem. Teraz już jestem koło domu. Spaceruję, wiecie. Trzeba trzymać formę. Jak to był kiedyś ten edukacyjny projekt Trzymaj formę. To trzeba trzymać formę, to więc spacerkiem wracam sobie do domu. Fakt, że to jakieś 3 kilometry czy 2 zrobiłem, ale dobra. No, co mam powiedzieć? Idzie pora taka, że trzeba będzie wziąć się za... Bo już pogoda się robi taka dobra. Trzeba będzie wziąć się trochę za rowerek. Trochę polatać, poćwiczyć. Hopa, trochę popedałować. Jak to mówią, rowerkiem pojeździć. No co wam mogę jeszcze do tego powiedzieć? Kręcimy, kręcimy dalej, nie poddajemy się. Jak widzicie. No. No i co? Nakręcamy dalej. No co wam mam powiedzieć? Wiele, jak słyszycie, się dzieje. <clears throat> Nawet w moim mieście pięknym się dużo dzieje. Wiele ciekawych informacji, jak to mówią, jest, ale kto by się tam tym przejmował. Trzeba wracać sobie spokojnie. No. Odpoczywać, jak to mówią, wyluzować, bo to w końcu czwartek, jutro piątek, o. Jeszcze mnie piesek oszczekał. No. To więc jeszcze szczekanie psa, widzicie, zaliczyłem. Ktoś poszczekać musiał. No. I co wam mam jeszcze powiedzieć? Kręcimy sobie dla rozrywki, żeby nie było. Jak coś, motywacja na filmiki po prostu nie było przez te dni, co nie nagrywałem filmików, to nie było po prostu żadnej motywacji do działania. Trzeba było trochę podziałać, jak to mówią. No i co? Kręcimy, kręcimy, niczym się nie przejmujemy. No. I działamy dalej, nie?
Co mogę powiedzieć? Trochę choruję, jak to widać i słychać po moim głosie. No, przeziębienie trochę mam. Jak to mówią, trzeba trochę się <clears throat> też pokurować. Na pewno weekend, jeśli pogoda pozwoli, to będzie pewnie w domu. A jak pogoda nie pozwoli, że się nie popsuje, to pewnie jakaś przejażdżka rowerkiem. Trochę. No. I co mam wam mówić takiego ciekawego? Co mam wam takiego ciekawego powiedzieć? Wracamy, wracamy. No i życie toczy się dalej, tak? Poniedziałek, wtorek, środa praktyki. Czwartek, piątek szkoła. To więc dzisiaj szkółka. No i co? Życie kręci się dalej. Nakręcamy. Jak to mówią. Fakt, że nie jakoś ekskluzywnie. Dobra, nie jedzie, nic nie jedzie, dobra. Tramwajów też nie ma, mogę przejść. Okej, samochody też nie jadą, dobra. Zielone jest. Można iść. No. I co mam mówić? Fuh. Nakręcać po prostu trzeba dalej. Jak to mówią, ja się nie poddaję w tym, co robię. Jak to mówią, ciągnąć trzeba. Czasami trochę jakieś tam filmiki, nie filmiki. Tak jak ja to robię. Czyli grunt to się nie poddawać i ciągnąć je dalej. No. I co mam wam mówić? I co ja wam mam mówić dalej? Dobra. Samochody jeżdżą, a ja se przechodzę. Ładnie, pięknie. No. I po prostu działamy dalej. Podziałać też trzeba. Jak to mówią. No. I to, wracamy. Trzeba odpocząć trochę. No. Dziś ta pasja musi być. Odpoczynek też. No. No. No i co? No i no. Wracamy. Wracamy, wracamy.
Hopa. Już koło domku na szczęście. No, teraz idziemy do domku. To więc jeszcze co wam chciałem powiedzieć. Dzięki za oglądanie mnie. Dzięki za subskrypcję, chociaż jej mało jest, ale może będzie więcej. Dawajcie, dawajcie. Pokażcie, na co możecie. No, to subskrybujcie. Co wam jeszcze powiedzieć takiego? Dzięki za oglądanie mnie, bo ogólnie wszystkich filmików moich, jakie mam, to obejrzało 1190 osób. Mam 1190 wyświetleń, to więc dzięki wielkie. I pozdrawiam was serdecznie. No i ode mnie to będzie na dzisiaj tyle. Co mam wam do powiedzenia? Nic ciekawego nie mówię, ale z czasem może to się zmieni. Gadam, bo gadam, aby gadać, jak to ktoś powie. Tak, bo pogadać też trzeba. Kto nie gada, ten nie jest zdrowy. No. A mi chociaż tyle w tym, że ja sobie pogadam. Nie robię tego dla zarobku oczywiście, bo nic nie mam tak konto ustawionego, żeby na tym zarabiać. To więc nie mam i nie zarabiam na tym, żeby nie było. Ja specjalnie gadam, żeby jakiś hajs trzepać, nie? Bo nie po to sobie gadam, tylko tak o. To więc zapraszam do oglądania, oglądajcie. Na pewno wkrótce będą jakieś filmiki różnego rodzaju. No. No i co mam wam powiedzieć takiego ciekawego? Ja lecę. No dzisiaj to będzie ode mnie tyle, bo mam dość. Idę odpoczywać. Więc na razie, jak coś, to do wieczorka. Może coś jeszcze nagram, jak mnie wena najdzie. To więc goodbye. Bye bye.